Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo ciekawy wzór na drutach. Są to <clears throat> skrzyżowane odwrotnie warkoczyki, tworzą taki jak gdyby serek. Jest naprawdę nietrudny do zrobienia. Osoby, które robią, robiły warkocze, to jest taki sam sposób. Żeby Państwu pokazać, jak pięknie wygląda ten wzór, chciałam Państwu pokazać w czasopiśmie przepiękny damski żakiecik robiony właśnie, właśnie tym wzorem. Ten wzorek może być pojedynczy, ta plecionka może być pojedyncza, tak jak tutaj pokazane na przykładzie tego żakieciku, a może być oczywiście jeden obok drugiego, prawda? Sam wzorek ten składa się z dwunastu oczek. E, oczywiście można to zrobić, tak jak ja powiedziałam, jeden obok drugiego, albo po prostu w miejscach pojedynczych, tak jak pokazane tutaj przy tym, przy tym żakieciku. Także ten wzór, zrobienie tego wzoru składa się z dwunastu rzędów i warkoczyk, czyli ta plecionka, składa się z dwunastu rzędów, przepraszam, z dwunastu oczek, plus po jednym oczku brzegowym i po jednym oczku lewym, żeby po prostu uwydatniał się bardziej ciekawie ten, ten wzorek. Więc zaczniemy sobie robić. Ja tutaj na drucie mam narzuconych szesnaście oczek, więc zaczniemy sobie tą naszą robótkę. Ściągamy oczko brzegowe, robimy jedno oczko lewe i dwanaście oczek prawych. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Jedno oczko lewe i oczko brzegowe. To był nasz pierwszy rządek. W rzędzie drugim robimy dokładnie tak samo, tak jak nam schodzą oczka z drutu. Prawe nad lewymi, lewe nad lewymi.
To jest nasz drugi rządek. Musimy zrobić podstawę, żeby sobie skrzyżować te nasze oczka. Oczko prawe i oczko brzegowe. To był nasz drugi rządek. Proszę mi wierzyć, jest prześliczny ten wzór. To jest nasz trzeci rządek i w trzecim rządku ponownie robimy tak, jak nam schodzą oczka z drutu, czyli prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Jest całkiem inny od zwykłych wzorów warkoczowych. W czwartym rządku ponownie robimy to samo, czyli dokładnie tak, jak nam schodzą oczka z drutu. To jest nasz czwarty rządek. I tak jak gdyby podstawa, żeby skrzyżować sobie te nasze oczka. W rządku piątym będziemy sobie krzyżowali te nasze oczka. Więc tak, ściągamy oczko brzegowe, jedno oczko lewe i tak jak mówiłam, jest dwanaście oczek, prawda, przeznaczonych na ten wzór. Więc dwanaście na pół to jest sześć i tych sześć oczek najpierw musimy skrzyżować w lewą stronę. W lewą stronę krzyżując, można się posłużyć oczywiście agrafką albo specjalnym przyrządem do przytrzymania y, oczek, ale ja Państwu pokażę, w jaki sposób robię, przerabiając, przerabiając w lewą stronę, krzyżując w lewą stronę. Więc tak, wbijam drut w czwarte, piąte i szóste oczko, tak, przytrzymując sobie kciukiem ściągam te pierwsze trzy i krzyżuję je sobie. Następnie te trzy oczka nakładam ponownie na lewy drut i tych sześć, przepraszam, tych sześć oczek przerabiam sobie na prawo.
Proszę bardzo, już mamy skrzyżowane te pierwsze sześć. Pozostały nam następne sześć. Więc tak jak mówiłam, można sobie za pomocą agrafki lub innego y, takiego y, rezerwowego druciku y, przytrzymać oczka. Ja po prostu pomagam sobie kciukiem i ściągam te wszystkie sześć oczek. Proszę spojrzeć. Na lewy drut nakładam pierwsze trzy, czwarty, piąty i szósty. Po prostu sobie przekładam i nakładam na drut. To już jest po prostu, jakby to powiedzieć, wprawa zawodowa, że, że nie używam żadnych pomocniczych drutów. Więc proszę spojrzeć, już sobie skrzyżowaliśmy oczko lewe i oczko brzegowe. W rządku szóstym przerabiamy oczka dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu, czyli prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. To jest nasz szósty rządek. W rządku siódmym ponownie robimy nasze oczka tak, jak nam schodzą z drutu. To jest rządek siódmy, siódmy. W ósmym ponownie robimy w ten sam sposób, czyli dokładnie tak, jak nam schodzą oczka z drutu. To jest nasz ósmy rządek. W, w dziewiątym, przepraszam, rządku ponownie przerabiamy tak, jak nam schodzą z drutu. Prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. To jest dokładnie tak, jakbyśmy robili wzór warkoczowy, z tą różnicą, że po prostu odwrotnie sobie krzyżujemy te, te nasze oczka. I w rządku dziesiątym ponownie przerabiamy oczka tak, jak nam schodzą z drutu.
Proszę bardzo. I teraz będziemy sobie krzyżo-, krzyżowali, ale odwrotnie. Cztery rządki niżej krzyżowaliśmy w stronę prawą. Teraz te sześć oczek będziemy sobie krzyżo-, yy, przepraszam, w stronę lewą, a teraz te pierwszych sześć oczek będziemy sobie krzyżowali w stronę prawą. A te, które były skrzy-, te oczka, które były skrzyżowane w prawą stronę, będą krzyżowane w lewą. I to jest cała filozofia tego naszego wzorku. Więc tak, ja nie posługując się żadnymi pomocniczymi drucikami do przytrzymywania oczek, po prostu sobie przytrzymuję kciukiem, ściągam z lewego drutu tych sześć oczek, łapię lewym drutem te pierwsze trzy i delikatnie nakładam na lewy drut te pozostałe, te pozostałe trzy oczka. I tych sześć oczek przerabiam sobie, przerabiam sobie na prawo. Proszę bardzo. I teraz sobie krzyżujemy w prawą stronę. Tak jak ja mówiłam, dla ułatwienia po prostu prawym drutem łapię sobie oczko trzecie, czwarte, przepraszam, czwarte, piąte i szóste. Przytrzymując również kciukiem, ściągamy te oczka. Trzy, krzyżujemy sobie, ponownie nakładamy te trzy oczka na lewy drut i przerabiamy sobie tych sześć oczek na prawo. Oczko lewe i oczko brzegowe. W rządku dwunastym przerabiamy nasze oczka tak jak nam schodzą z drutu. Prawe nad prawymi, lewe nad lewymi.
Oczko prawe i oczko brzegowe. Proszę bardzo, jest już gotowe dwanaście rządków naszego wzorku. Powtarzając te dwanaście rządków, wyjdzie nam taki piękny wzór skrzyżowany, fantazyjnie skrzyżowany warkocz, który nawet zrobiony pojedynczo, tak jak pokazałam wcześniej w czasopiśmie, no efekt jest niesamowity. Jeśli macie Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem Państwu na wszystkie pytania. Oczywiście mam Państwu do pokazania wiele ciekawych wzorów na drutach. Dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.